Oczywiście w okresie redukcyjnym bardzo ważne jest też to, że trening siłowy jest również mechanizmem do spalania kalorii, do nakręcania metabolizmu. Ja zawsze mówię, że trening siłowy jest też sposobem na spalanie tkanki tłuszczowej. To nie jest prawda, że tylko trening cardio i tylko dieta jest na spalanie tkanki tłuszczowej. Trening siłowy jest również takim kopem metabolicznym, jeżeli jest robiony w sposób optymalny. Czyli wiadomo, że taki trening typowy, jaki jest robiony na masie, ma nam zakładać to, że wszystkie praktycznie ćwiczenia, które robimy, robimy jakby na 100%, czyli dłuższe przerwy odpoczynkowe i tak dalej, i tak dalej. Większe skupienie na progresie, większe skupienie na tym, żeby każdą serię robić w sposób taki optymalny. To na rzeźbie nie jest to takie ważne. Oczywiście idealnie byłoby chociaż trzymać jedno ćwiczenie progresywne, ale resztę, intensywność całego treningu można nakręcać poprzez skracanie przerw między seriami i poprzez jakby robienie troszeczkę większego jakby tempa całego treningu, czyli przez ten tak zwany, jak to kiedyś mówiono, tak zwany trening jakościowy, czyli skracanie ogólnie przerw między seriami to jest nic innego jak ten trening jakościowy. Oczywiście im jesteśmy szczuplejsi, mamy mniej tkanki tłuszczowej, tym się pojawia też lepsza kondycja, więc wtedy też możemy trenować z krótszymi przerwami. Daje nam to oczywiście też większe spalanie kalorii w spoczynku, daje to też nam jakby taką tak zwaną większą konsumpcję tlenu potreningową. To się wiąże z tym, że wszystkie te przemiany metaboliczne wiele godzin po treningu siłowym, jeżeli zrobimy w taki sposób bardzo intensywny, ale nie pod względem samych ciężarów, to ten metabolizm jest nakręcony i wówczas spalamy więcej kalorii niż ich tak naprawdę spalamy, niż ich tak naprawdę spalamy na samym tylko treningu. Czyli sam trening siłowy nie musi spalać bardzo dużej liczby kalorii w czasie samego treningu, ale ten dodatkowy bodziec taki jakby metaboliczny, który nam daje trening siłowy, daje nam możliwość większej konsumpcji tych kalorii potreningowo. Dlatego też ja też jestem wielkim zwolennikiem wprowadzania okresowo chociaż jakichś takich super stricte treningów interwałowych, aerobowych. Sam oczywiście trening aerobowy, taki mało intensywny, jest rewelacyjny, jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, szczególnie bardzo mało intensywny, dlatego że on nie wymaga jakby takiej super adaptacji. Organizm się do tego do końca jakby w taki sposób nie przyzwyczaja, ale no, znaczy przyzwyczaja się, ale generalnie mimo to, że coś takiego jest, to cały czas spala się tkanka tłuszczowa. Natomiast oczywiście minusem jest to, że ten trening musi być też progresywny, żeby tej tkanki tłuszczowej cały czas coraz więcej spalać. Natomiast trening aerobowy, minusem treningu aerobowego takiego stałego jest to, że to To jakby ta konsumpcja tlenu potreningowa jest nieznaczna, czyli teoretycznie trening mało intensywny aerobowy nie pobudza tak bardzo metabolizmu. Czyli tyle, co wydrepczemy na bieżni, to spalimy. Natomiast nie ma co liczyć na to, że potem jeszcze coś się będzie działo wiele godzin po treningu. Czyli jeżeli ktoś na przykład trenuje 3 razy w tygodniu na treningu siłowym i do tego robi 30 minut aerobów w takim ślimaczym tempie, to na efekty spalania tkanki tłuszczowej to będzie musiał bardzo, bardzo długo czekać. Dlatego na przykład jest bardzo wiele osób takich, która trenuje normalnie 3 razy w tygodniu, robią zawsze po treningu robię 30 minut aerobów na bieżni, tętno mam 60% tętna maksymalnego, czyli praktycznie żadne i nie mam żadnych efektów. I oczywiście nie będzie tych efektów żadnych, bo tak naprawdę w ciągu tych 30 minut niewiele tych kalorii spalimy, a metabolizm tak czy siak nie jest pobudzony. Dlatego trening interwałowy jest idealny, bo ten trening może podgonić nam metabolizm. Czyli jeżeli ktoś trenuje rzadko aerobowo, to wtedy super by było, żeby nawet chociaż te 2 razy w tygodniu zrobić taki super, mega skrajnie intensywny trening aerobowy, taki właśnie interwałowy. Oczywiście im jest bardziej, że powiem, intensywny, im jest bardziej skrajnie intensywny, tym jest oczywiście lepiej. Jeżeli ktoś nie miał z tym oczywiście nigdy wcześniej do czynienia, to warto zacząć sobie od tych takich interwałów troszeczkę mniej intensywnych, czyli o dłuższym czasie pracy tej intensywnej, czyli na przykład powiedzmy minuta na minutę, że ktoś ma na przykład minutę intensywnie iść, to nigdy nie idzie tak intensywnie, jakby miał iść pół minuty intensywnie. Jak ktoś by miał 15 sekund biec na przykład, to wiadomo, że biegnie dużo szybciej i więcej się nastara niż ktoś, kto minutę ma pobiec. Czyli odwrotnie niż można pomyśleć. Intensywniejsze interwały to nie są takie, że najpierw biegamy 30 sekund na maksa, potem biegamy 45 sekund na maksa, potem minutę na maksa, tylko odwrotnie. Najpierw biegamy na przykład minutę na maksa i potem skracamy czas tego intensywnego odcinku. I wtedy raz, że spalamy coraz więcej kalorii, dwa, że bardziej pobudzamy się jakby metabolicznie. Więc taki trening interwałowy warto sobie uwzględnić w każdym programie, że tak powiem, redukcyjnym. Oczywiście, jeżeli schodzi tkanka tłuszczowa jakby w bardzo taki sposób stały i tak dalej, to być może na początku nie ma sensu, ale gdzieś tam przy końcówce, jeżeli już tego cardio jest dosyć dużo, to można sobie na przykład wrzucić 2 albo 3 sesje, nawet po 10-15 minut takich interwałów, po to, żeby ten metabolizm pobudzić. Można to robić też tak, łącząc na przykład trening aerobowy o stałej intensywności i trening interwałowy. Wtedy pamiętamy, że zawsze trening interwałowy zaczynamy wtedy, kiedy mamy więcej, że tak powiem, jedzenia do wykorzystania. Czyli nigdy nie robimy tak, że najpierw na przykład pół godziny bieżni sobie dreptamy, a potem robimy interwał, tylko najpierw robimy interwał i potem na przykład pół godziny spokojnego dreptania. I tak dalej, i tak dalej.